Identyfikator podmiotu S C P sto osiemdziesiąt pięć. Klasa podmiotu. Bezpieczne. Rozważano nadanie klasy Euclid po incydencie jeden osiem pięć kreska jeden. Szczegóły w dokumencie jeden osiem pięć kreska jeden. Specjalne czynności przechowawcze. S C P sto osiemdziesiąt pięć zabezpieczony jest w dźwiękoszczelnym pokoju wyposażonym w mikrofony filtrujące szum, które wykorzystywane są do monitoringu. Na obiekt aplikuje się standardowe procedury ochronne. Wszystkie osoby, oprócz testerów, które wchodzą do pokoju, muszą być wyposażone w osłony uszu. Opis. S C P sto osiemdziesiąt pięć wygląda jak rosyjskie radio R sto pięć M, które wykorzystywane było w czasach zimnej wojny. Jednakże to urządzenie zawiera topornie dołączoną klawiaturę numeryczną i monitor L C D. Obiekt odbiera większość transmisji radiowych, w tym sygnały szyfrowane. Próby określenia sposobu, w jaki obiekt łamie nawet najsilniejsze z szyfrów, były jak dotąd bezowocne. S C P sto osiemdziesiąt pięć posiada bardzo daleki zasięg, przekraczający możliwości nawet nowoczesnych urządzeń radiowych. Artefakt funkcjonuje jak zwykłe radio, dopóki nie dokona się wprowadzenia numeru za pomocą klawiatury numerycznej. Po wprowadzeniu danego roku za pośrednictwem klawiatury radio zacznie odbierać transmisję z tego właśnie roku, w zależności od tego, czy dane wiadomości były transmitowane na włączonej częstotliwości. Funkcja ta została odkryta, kiedy po przypadkowym wprowadzeniu liczby tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć usłyszano deklarację wojny z Niemcami, którą wypowiadał Neville Chamberlain. Możliwość eksperymentowania z datami i czasami została odnotowana i jest obecnie poddawana badaniom. Możliwość wprowadzania przyszłych dat jest aktualnie dyskutowana. Potrzeba jeszcze określić, czy korzyści z takiego działania są większe niż ryzyko wywołania paradoksu czasowego. Wewnątrz radio wygląda, jakby nigdy nie było modyfikowane, a klawiatura numeryczna znajduje się w skrzynce przymocowanej do boku radia. Naukowcy nie mogą uzyskać dostępu do klawiatury, ponieważ skrzynka wykonana jest z jeszcze niezidentyfikowanego metalu. Nie można jej przeciąć, ani nie określono jeszcze metod mogących posłużyć do jej rozebrania. Dodatek. Dokument sto osiemdziesiąt pięć kreska jeden. Incydent pierwszy.
W czasie testu wybrano rok minus trzynaście przecinek siedemdziesiąt trzy miliardów lat. W tamtym czasie najprawdopodobniej doszło do stworzenia wszechświata. Poziomy dźwięku emitowane przez obiekt nie mogły zostać zmierzone za pomocą standardowego wyposażenia. Osoby, które przetrwały incydent, znajdowały się z dala od jego miejsca, donosiły o dźwiękach dudnienia podobnych do emisji radiowych Słońca. Wszyscy znajdujący się w promieniu do dwustu metrów od epicentrum zmarli wskutek uduszenia. Fale dźwiękowe wywołały pęknięcia naczyń włosowatych w płucach poszkodowanych. Raporty z autopsji wskazują na to, że ofiary zwyczajnie utopiły się we własnej krwi. Urządzenie przez jakiś czas od incydentu nie działało, jednakże zrozumiano, że wewnętrzne baterie obiektu przestały działać. Wymienienie ich przywróciło funkcjonalność artefaktowi. Odnotowano, że ekran L C D cały czas był oświetlony, co wskazuje na to, że urządzenie nie posiada żadnych specjalnych mocy poza anomalią związanych ze skrzynką. Fale dźwiękowe doprowadziły również do uszkodzenia S C P, przez co obiekt został uznany za zneutralizowany. Radio najprawdopodobniej nie zostało uszkodzone. Zauważono uszkodzenia strukturalne placówki, wobec czego odpowiednia sekcja została zamknięta na czas napraw. Jak na razie testy są zawieszone. Doktor. Wszyscy przyłapani na wykorzystaniu obiektu do słuchania muzyki w pracy zostaną ukarani. Wniosek o obiekt. Mobilna formacja operacyjna Delta pięć wnosi o wykorzystanie S C P sto osiemdziesiąt pięć do pomocy w ich misji lokalizowania obiektów przed naszymi rywalami. Formacja operacyjna jest przekonana, że Irańczycy posiadają ważne informacje i chce przechwycić ich transmisję. Wniosek zatwierdzono.